Mam trzydzieści jeden lat i od zawsze trzymałem się raczej na uboczu, nie dlatego, że jestem jakiś aspołeczny czy dziwny, po prostu dość wcześnie zrozumiałem, że w mojej rodzinie im mniej mówisz, tym bardziej stajesz się niewidzialny. Mam na imię Josh i odkąd tylko pamiętam, byłem tym, który zawsze ogarnia sytuację, gdy inni się wycofują, tym, który płaci rachunki, kiedy zaczynają się zaległości, tym, który siedzi cicho, nawet gdy wszystko wewnątrz aż się gotuje. Moja młodsza siostra Megan była zupełnie inna, była złotym dzieckiem, taką osobą, która może rozbić samochód, popłakać się z tego powodu i jakoś tydzień później dostać jeszcze lepszy. Dorastając, myślałem, że w końcu jej to przejdzie, myliłem się. Nasza mama zawsze miała taki sposób bronienia Megan, że czułem się, jakbym był nienormalny, tylko dlatego, że wskazywałem coś oczywistego. Ona jest wrażliwa, a ty jesteś starszy, powinieneś to zrozumieć, Megan potrzebuje więcej pomocy niż ty, i to się nie skończyło, kiedy dorośliśmy, po prostu przybrało inną formę. Megan miała trzy nieudane podejścia do szkoły policealnej, szeregiem chłopaków, którzy pożyczali pieniądze i znikali, i styl życia, na który jej nie było stać, ale którego koszty spodziewała się przerzucić na innych. Przez cały ten czas ja pracowałem, trzymałem głowę nisko, kupiłem sobie skromne mieszkanie, spłaciłem kredyt studencki i dostałem porządną pracę w I T, nic błyskotliwego, ale stabilną. Potem zmarła nasza babcia, była jedyną osobą w rodzinie, która naprawdę traktowała mnie tak, jakbym się liczył, przemycała mi dodatkowy kawałek ciasta na urodzinach, kiedy nikt nie patrzył, i wysyłała małe, ręcznie pisane karteczki, nawet gdy moja własna matka zapominała o moich urodzinach. Była właścicielką starego domu, w którym dorastaliśmy, i choć wymagał remontu, miał duszę. Odwiedzałem ją tam co tydzień, czasem pomagając z komputerem, czasem po prostu siedząc z nią i oglądając powtórki starych programów. Nigdy nie mówiła, jak wygląda jej testament, ale wiedziałem, że jej na mnie zależy, myślałem, że może chciałaby, żebym to ja dostał ten dom. Znów się pomyliłem. To był czwartek, kiedy się dowiedziałem, byłem w pracy, kodowałem, kiedy zadzwoniła mama. Hej, chciałam tylko dać ci znać, Megan wprowadza się do domu babci ten weekend, powiedziała tak, jakby mówiła o pogodzie. Zamarłem. Co? Zapytałem. Odziedziczyła go, powiedziała mama beznamiętnie, babcia jej go zapisała, tak będzie lepiej, ona bardziej go potrzebuje niż ty. Te słowa uderzyły mnie jak policzek, ręce mi zdrętwiały. Zostawiła go Megan, zapytałem ponownie, musiałem to usłyszeć. I wtedy mama powiedziała coś, co do dziś dźwięczy mi w głowie. Zasłużyła na to, ty zawsze byłeś rozczarowaniem. Nie krzyczałem, nie kłóciłem się, nawet nie rozłączyłem się dramatycznie, po prostu siedziałem, pozwalając, żeby to do mnie dotarło. Czułem się głupio, że jeszcze miałem nadzieję, głupio, że myślałem, że te wszystkie lata pomagania, płacenia, naprawiania coś znaczyły.
A najśmieszniejsze jest to, że ten dom nawet nie był w dobrym stanie, dach nadawał się do wymiany, hydraulika była stara, a elektryka wręcz zabytkowa. Przez ostatni rok to ja opłacałem media, żeby pomóc babci, nie prosiła mnie o to, ale wiedziałem, że sobie nie radzi, nikomu o tym nie mówiłem, po prostu co miesiąc logowałem się i płaciłem za wodę, prąd, internet, śmieci. Nawet po jej śmierci dalej płaciłem, nie chcąc, żeby dom popadł w ruinę, zanim wszystko się ułoży. A teraz Megan dostawała wszystko, bez podziękowań, bez uznania, nawet bez słowa dzięki za to, że utrzymałem dom na powierzchni, aż będzie gotowa się wprowadzić. W ten weekend wprowadziła się z pompą, wrzuciła kilkanaście relacji na Instagramie, nowy rozdział, w końcu mam wymarzony dom, przyciągnęłam to, zrobiła nawet małą parapetówkę, o której dowiedziałem się tylko dlatego, że kuzyn wysłał mi selfie z kuchni. Megan mnie nie zaprosiła. Oczywiście, po co miałaby? Nadal nic nie zrobiłem, dalej pracowałem, milczałem, przestałem dzwonić do mamy. Nie zauważyła. A może zauważyła, tylko nie obchodziło jej to wystarczająco, żeby zapytać. To, na czym jej zależało, podobnie jak Megan, to żeby dom dalej działał bez problemów. Wiem, bo około dwa tygodnie po przeprowadzce Megan dostałem od niej S M S A, jedno zdanie, nie działa internet, napraw, bez cześć, bez interpunkcji, bez przyznania, że nie odezwała się do mnie od miesięcy. Nie odpisałem. Następnego dnia kolejny S M S, wciąż brak Wi-Fi, to dość ważne. Zignorowałem. Aż w końcu przyszła awaria prądu. Chyba nigdy nie przyszło jej do głowy, że ktoś przez cały czas po cichu opłacał rachunki, albo myślała, że babcia opłaciła wszystko z zaświatów. Tak czy inaczej, tego ranka, kiedy dostałem tę wiadomość, siedziałem przy biurku, piłem kawę i przeglądałem wiadomości, nawet o niej nie myślałem, gdy telefon zawibrował. Dlaczego nie ma prądu? Napraw to teraz. Wszystko wielkimi literami, bez proszę, bez przeprosin, tylko czysta wściekłość. Wpatrywałem się w tę wiadomość przez długą minutę, potem odłożyłem kubek. Serce mi nie waliło, było spokojne, zimne. Otworzyłem portal do opłacania rachunków, pierwszy raz od pogrzebu. Saldo było przeterminowane, wystawiono zawiadomienie o odłączeniu. Odcięli prąd wcześnie rano, dokładnie zgodnie z planem. Nadal nie odpisałem. Jeszcze nie. Tej nocy zadzwoniła. Dwa razy puściłem na pocztę głosową. Potem przyszła trzecia wiadomość. Wiem, że to widzisz. Przestań być dziecinny, po prostu to napraw. To i tak twoje bałagany. Zacząłem pisać odpowiedź, ale skasowałem. Jeszcze nie. Niech się trochę pogotuje. Następnego dnia kolejna lawina. Serio pozwolisz mi tu zamarznąć? To twoja wina. Mama mówi, że zachowujesz się jak dziecko. Nawet nie zasłużyła na odpowiedź. Jak dziecko? Płaciłem twoje rachunki przez miesiące, a teraz jestem dziecinny, bo przestałem?
W tym momencie czułem, że coś się we mnie buduje. Nie była to złość. Bardziej jakby spokojna, mocna determinacja. Nie chciałem zemsty dla samej zemsty. Chciałem tylko, żeby zobaczyli, gdzie przekroczyli granice. Żeby zrozumieli, jaki ciężar niosłem przez te lata. I jak łatwo ten ciężar znika, gdy przestaję go dźwigać. Trzy dni później Megan pojawiła się pod moim mieszkaniem. Nie spodziewałem się tego. Gdy otworzyłem drzwi, była opatulona kurtką, z rękami skrzyżowanymi, wyraźnie zirytowana. Serio? Nie możesz tak po prostu zniknąć z życia rodziny. Oparłem się o framugę. Mówisz po tym, jak ty zniknęłaś na sześć miesięcy, odziedziczyłaś dom babci i szczekałaś na mnie, jakbym był twoim wsparciem technicznym? Przewróciła oczami. Słuchaj, nie prosiłam cię, żebyś za cokolwiek płacił. Jeśli masz zamiar udawać męczennika, po prostu to powiedz. Ale nie możesz po prostu odciąć wszystkiego bez ostrzeżenia. Patrzyłem na nią, zdumiony, jak łatwo przekręca fakty. Odziedziczyłaś dom. Rachunki są twoje. Teraz możesz się nimi zająć. O mój Boże, Josh, warknęła, wiesz jak trudno znaleźć login do tych wszystkich mediów? Babcia miała wszystko zapisane na różne nazwiska. Przechyliłem głowę. Może gdybyś raczyła mnie w ogóle w to włączyć, miałabyś te dane. Na jej twarzy pojawił się cień zawahania, ale zaraz wróciła do swojej postawy, jak zawsze. Nieważne, po prostu pomóż mi to z powrotem włączyć i wtedy jesteśmy kwita. Kwita? To słowo uderzyło mnie jak cios w brzuch. Nic nie odpowiedziałem. Po prostu się cofnąłem, zamknąłem drzwi i przekręciłem zamek. Tego wieczoru w końcu odpisałem na jej wiadomość. Jedno zdanie, nie mój dom, nie mój problem. I na tym zakończyłem. Nie odpisała od razu, co mnie zdziwiło. Spodziewałem się kolejnego wybuchu w ciągu kilku minut, może wyrzutów sumienia albo dramatycznej przemowy o tym, że rodzina powinna się wspierać. Ale Megan zamilkła. Zbyt cicho. Dopiero trzy dni później usłyszałem coś od mamy. Zadzwoniła do mnie, co samo w sobie było rzadkością. Puściłem na pocztę głosową, spodziewając się kazania. Ale wiadomość, którą zostawiła. Josh, słyszałam, co zrobiłeś. Nie wiem, co ci odbiło, ale twoja siostra cierpi w tym domu. Mówi, że nie ma prądu, nie ma ogrzewania i teraz nawet nie może zrobić prania, bo odcięli wodę. Zrobiłeś swoje przedstawienie, wystarczy, napraw to, a zapomnimy o tym całym wybryku. Wybryku. Tak to nazwała. Miesiące cichego, finansowego wsparcia. Rachunki, które płaciłem bez jednego podziękowania. Ból z powodu wykreślenia mnie z testamentu babci. Lata bycia pomijanym, ignorowanym, wykorzystywanym. Wszystko sprowadzone do słowa wybryk.
Nawet nie dosłuchałem reszty wiadomości. Powiadomienie o odcięciu wody musiało być kroplą, która przelała czarę Megan, bo jeszcze tej samej nocy dostałem serię wiadomości. Nie od niej. Od jednej z naszych cioć. I od Carly. Tą, która zawsze starała się rozumieć obie strony. Hej, nie chcę się wtrącać, ale Megan naprawdę teraz sobie nie radzi. Jest jej zimno, jest przestraszona i szczerze mówiąc, jest w totalnym chaosie. Josh, proszę. Nieważne co się stało, to nie jesteś ty. Rodzina tak nie postępuje. To ostatnie zdanie rozbawiło mnie do łez. Rodzina tak nie postępuje. A co według nich robili mi przez ostatnie trzy dekady? Nie odpisałem. W ten weekend zrobiłem sobie małą wycieczkę. Dwa dni. Tani domek. Cisza i spokój. Brak zasięgu. Nawet nie zabrałem laptopa. Gdy wróciłem w niedzielny wieczór i włączyłem telefon, miałem ponad czterdzieści powiadomień. Megan przeszła na tryb totalnej spalonej ziemi. Opublikowała serię, teraz już usuniętych, relacji w mediach społecznościowych. Wideo, na którym siedzi w ciemnym salonie, owinięta w koce, trzymając latarkę z podpisem: niektórzy patrzą, jak cierpisz, i się uśmiechają. Kolejna relacja, zbliżenie na zawiadomienie o odłączeniu prądu przyczepione do drzwi, a potem zrzut ekranu starej wiadomości ode mnie z zeszłego roku, w której napisałem: nie martw się, zawsze będę po twojej stronie. Potem przyszły wiadomości prywatne, tak zwane D M S, Direct Messages, czyli wiadomości bezpośrednie, nie tylko od niej, ale też od kilku jej znajomych, obcych ludzi, a właściwie trolli. Jeden napisał: wow, prawdziwy facet, pozwala swojej młodszej siostrze zamarzać, żałosne. Inny: gdyby twoja babcia widziała, jak się zachowujesz, wstydziłaby się ciebie. I jeszcze ten, te osiemdziesiąt siedem dolarów, które zaoszczędziłeś na rachunku za prąd, było warte zrujnowania rodziny? Nie mieli pojęcia. Żadnego. O tysiącach, które zapłaciłem, nie mówiąc ani słowa. O tym, jak się wyginałem we wszystkie strony, żeby jakoś utrzymać rodzinę, która nigdy nie odwzajemniła wysiłku. Na te wiadomości też nie odpowiedziałem. Niech sobie myślą, co chcą. Ale Megan na tym nie poprzestała. Musiała już być zdesperowana, bo tydzień później zrobiła coś, czego się nie spodziewałem. Spróbowała mnie obciążyć rachunkiem. Dostałem list pocztą z jakiejś internetowej pseudousługi prawniczej, której najwyraźniej nie rozumiała, z wydrukiem swoich rachunków za media, żądaniem zwrotu kosztów i kompletnie absurdalnym twierdzeniem, że rzekomo porzuciłem finansową odpowiedzialność za majątek, an estate. Przeczytałem to dwa razy, żeby upewnić się, że to nie żart. Wysłałem jej S M S A z jednym słowem, nie. Nie spodobało jej się to. Tego samego wieczoru dostałem długą, napędzaną wściekłością wiadomość, która zaczynała się od „ty bezduszny idioto”, a kończyła na „skończyłam udawać, że jesteś moim bratem”.
Ustawiłem telefon na tryb nie przeszkadzać i poszedłem spać. Kilka dni później zadzwoniła mama. Tym razem nie zostawiła wiadomości głosowej. Pojawiła się pod moim mieszkaniem. Usłyszałem pukanie, spojrzałem przez wizjer i tam była. Płaszcz zapięty pod szyję, mina gdzieś między złością a rozczarowaniem. Otworzyłem drzwi na kilka centymetrów, jeszcze bez słów. Nie wiem, za kogo się uważasz, powiedziała cicho, ale tak się nie traktuje rodziny. Milczałem, tylko czekałem. Megan to twoja siostra, Josh, jedyna siostra. Siedzi sama w tym domu, a ty bawisz się w jakieś gierki, udajesz ofiarę, ale nie jesteś jedynym, który przez coś przeszedł. To ona dostała dom, powiedziałem w końcu, za moimi plecami, po wszystkim, co zrobiłem, po tym, co dzieliłem z babcią. A ty mi wtedy powiedziałaś, naprawdę powiedziałaś, że to ja byłem rozczarowaniem. Mama skrzyżowała ramiona. Powiedziałam to, bo wtedy się tak zachowywałeś. Pozwoliłem, by to na chwilę we mnie zapadło, potem powoli skinąłem głową. Okej. Za. Okej? Tak, powiedziałem. Bardzo jasno pokazałaś mi, gdzie moje miejsce. Więc przestańmy udawać, że jesteśmy czymś więcej niż naprawdę jesteśmy. Przesadzasz, warknęła. To tylko dom. Nie, powiedziałem w końcu, cofając się, by zamknąć drzwi. To schemat. Zamknąłem drzwi delikatnie. Myślałem, że to już będzie koniec. Ale Megan się nie zatrzymała. Nawet się nie zbliżała do końca. Bo wtedy wykonała ostatni, desperacki ruch. I był tak dziki, tak bezwstydny, tak niewiarygodnie roszczeniowy, że wszystko zmienił. Trzy dni później dostałem e-maila. Nie od Megan. Nie od mamy. Nawet nie od tej jej śmiesznej usługi prawnej. Przyszedł od wspólnoty mieszkaniowej H O A, czyli Homeowners Association, Zrzeszenia Właścicieli Nieruchomości. Okazało się, że dom po babci należał do jakiejś starej, półmartwej wspólnoty, która poza wysyłaniem świątecznych biuletynów i żądaniem opłat za pielęgnację trawnika, której nikt nie widział, nie robiła właściwie nic. Pamiętam, że babcia kiedyś narzekała na nich. Mówiła, będą cię ścigać za samo oddychanie i wlepią mandat za mrugnięcie. Myślałem, że przesadza. Nie przesadzała. E-mail był krótki, ale szokujący. Zawiadomienie o naruszeniu. Nieruchomość jest obecnie niezgodna z normami H O A z powodu braku zasilania, nagromadzenia śmieci i przedłużających się warunków uniemożliwiających zamieszkanie. Niezastosowanie się do zaleceń w ciągu dziesięciu dni roboczych może skutkować karami finansowymi i działaniami prawnymi. Prosimy o natychmiastowy kontakt z właścicielem nieruchomości lub jego przedstawicielem w celu rozwiązania sprawy.
W załączniku były trzy zdjęcia. Jedno pokazywało boczną część podwórka z workami śmieci ułożonymi przy płocie. Drugie, samochód Megan zaparkowany na trawniku z nieznanych powodów. A trzecie, po prostu zaciemnione okno z podpisem, nieoświetlona struktura po zmroku. Obawa o bezpieczeństwo? Prawie się zaśmiałem. Ale wtedy zobaczyłem czwarty załącznik, list oznaczony jako C C, czyli carbon copy, kopia do wiadomości, wysłany do mnie nie jako właściciela, ale jako poprzedniego posiadacza konta odpowiedzialnego za media w tym adresie. Najwyraźniej Megan powiedziała wspólnocie mieszkaniowej, czyli H O A, Homeowners Association, że to ja wciąż zarządzam nieruchomością. Użyła mojego imienia, próbując przerzucić odpowiedzialność na mnie. Oparłem się o krzesło, osłupiały. Ona nie tylko prosiła o pomoc. Nie tylko mnie obwiniała. Ona celowo postarała się wpakować mnie w prawny bałagan, który sama stworzyła. To zmieniło wszystko. Zrobiłem coś, czego nie robiłem od początku tej całej sprawy. Zadzwoniłem. Nie do niej. Do starego prawnika babci. Był już na emeryturze, ale poznaliśmy się kiedyś na rodzinnym spotkaniu, jego imię nadal miałem zapisane w kontaktach. Nie byłem pewien, czy mnie pamięta, ale pomyślałem, że jeśli ktoś zna szczegóły testamentu babci, to właśnie on. Ku mojemu zaskoczeniu odebrał. Głos miał chropowaty, ale czujny. Gdy powiedziałem, kim jestem, zaśmiał się. O, Josh, tak, pamiętam. To ty przyniosłeś ten przenośny projektor i pomogłeś babci oglądać morderstwo, napisała w ogródku. Ona to uwielbiała. Porozmawialiśmy kilka minut, wyjaśniłem sytuację, nagłe dziedziczenie, media, kłamstwo Megan powiedziane wspólnocie mieszkaniowej. Przez chwilę milczał, po czym zapytał, nigdy nie widziałeś testamentu? Nie, odpowiedziałem. Nikt mi go nie pokazał. Westchnął. No tak, to wiele wyjaśnia. Słyszałem, jak przeszukuje jakieś papiery, może szufladę z aktami. Potem powiedział, mogę oddzwonić za godzinę? Dokładnie pięćdziesiąt siedem minut później zadzwonił mój telefon. Nie uwierzysz w to, powiedział. W co? Zapytałem. Ona nie odziedziczyła domu. Zamarłem. Co masz na myśli? Twoja babcia przekazała dom do funduszu powierniczego. Megan została wskazana jako tymczasowa lokatorka, nie właścicielka. Fundusz został tak napisany, by dać jej tymczasowy dostęp, mogła mieszkać tam przez rok bez czynszu, pod warunkiem, że będzie utrzymywać dom w dobrym stanie i opłacać media. Po tym okresie pełne prawo własności miało przejść na ciebie. Serce mi zamarło. Przez dłuższą chwilę nic nie powiedziałem. W końcu udało mi się zapytać, jesteś pewien?
Czarno na białym, odpowiedział. Sam to sporządziłem. Oryginał złożono w urzędzie hrabstwa, a kopia została przekazana twojej mamie jako wykonawczyni testamentu. Jeśli Megan mieszka tam bez mediów, już naruszyła warunki. Gdybyś chciał, mógłbyś odzyskać nieruchomość od razu. Oparłem się z powrotem o krzesło, głowa mi wirowała. Ona kłamała wszystkim. Albo może mama ją okłamała. Albo obie wiedziały i po prostu założyły, że nigdy się nie dowiem. Może liczyły, że jak zawsze, będę płacił i milczał. Ale nie tym razem. Podziękowałem prawnikowi i zapytałem, czy może wysłać mi kopię funduszu powierniczego. Zrobił to w ciągu godziny. Wydrukowałem dokument, przeczytałem go dwa razy. Potem otworzyłem szufladę i wyciągnąłem nieotwartą kopertę, którą wcześniej dostałem od tej pseudousługi prawniczej Megan. Wsunąłem do środka dokument funduszu, dodałem karteczkę samoprzylepną z napisem „Proszę przeczytać faktyczne warunki” i zakleiłem. Potem wysłałem przesyłkę do biura H O A. Czekałem. Minęło pięć dni. Szóstego dnia dostałem kolejnego e-maila od wspólnoty. Zaktualizowano dane kontaktowe właściciela. Joshua, dziękujemy za przesłaną dokumentację. Nasze rejestry zostały odpowiednio zaktualizowane. Przedstawiciel do spraw zgodności odwiedzi nieruchomość w przyszłym tygodniu. Tego samego dnia w końcu zadzwoniła Megan. Nie odebrałem. Pięć minut później napisała S M S A. Dlaczego H O A mówi, że to ty jesteś właścicielem domu? Patrzyłem na ekran telefonu. Kolejna wiadomość. Wiedziałeś o tym przez cały czas? Po prostu czekałeś, żeby mnie zniszczyć? I na koniec, napraw to, albo stracę wszystko. Nie odpisałem. Zamknąłem wątek. Poszedłem na spacer, przemyśleć wszystko. Ale burza dopiero się zaczynała. Bo gdy H O A pojawiło się z clipboardem, zawiadomieniem o naruszeniu i harmonogramem opuszczenia nieruchomości, Megan nie tylko panikowała, ona była o krok od zrobienia czegoś desperackiego. Czegoś, co sprawi, że wszystko wcześniejsze będzie wyglądało jak zabawa w piaskownicy. Oczywiście nie odeszła po cichu. Powinienem był to przewidzieć w chwili, gdy dostałem od niej tę ostatnią wiadomość, całą wielkimi literami, napraw to, albo stracę wszystko.